Cześć, zajmiemy się dzisiaj teorią symulacji, czyli teorią, która zakłada, że świat, w którym żyjemy, to nie musi być koniecznie rzeczywistość, tylko symulacja. Ale... Dobra, okej, powiedzmy, że ten świat to jest symulacja, ale świat wyżej, czy to na pewno rzeczywistość? To też może być równie dobra symulacja. Dwa światy wyżej, czy to oby na pewno też jest rzeczywistość? Nieprawda, może się okazać, że też to może być chociażby idealna symulacja, no nie? No, i którykolwiek wyżej jak świat nie weźmiemy, to też może się okazać, że to jest symulacja. Dlatego trzeba założyć, że nasz świat to jest świat rzeczywisty, a jeżeli się okaże, że da się udowodnić, że to jest symulacja, to wtedy okej, faktycznie to jest symulacja i wtedy zakładamy, że świat wyżej to jest ten rzeczywisty, no, no i tyle, no. Po więcej ciekawostek zapraszam na mój kanał. Cześć!